Siema, ale powiem wam jedno, trzeba być takim niedojebem, żeby kibicować na przykład Ronaldowi, jak Ronaldo kurwa jest taki słaby, lepszy jest Messi, Messi chociaż kurwa wygrał kurwa te jebane mistrzostwa świata, a Ronaldo kurwa wcale nie wygrał i nie wygra, bo to jest śmieć ruda małpa chuj. Kurwa pedał jebany, który nawet nie umie policzyć do pięciu i nie umie kurwa strzelić gola w 5 minutach. Bo jest zjebem jebanym i kurwa każdy, kto mu kibicuje, jest po prostu zjebem kurwą jebaną cipą jebaną, która jej matka nawet kurwa nie kocha. Dlatego was kurwa nie kocha ta jebana matka wasza. I Ronaldo też. Ronaldo nie miał matki. Miał babkę, no fajny piłkarz, fajny piłkarz, kurwa. Jeszcze ojca nie miał, no. Zajebisty kurwa piłkarz, a Messi jest lepszy, kurwa. Każdy to ci powie, ziomek, no. Nie, IShowSpeed, który kurwa kibicuje Ronaldo, bo myśli, że ten jest lepszy. W czym kurwa Ronaldo jest lepszy? Co? Że ładniej wygląda czy co? Bo według mnie to on ładniej nie wygląda. Ronaldo wygląda, jakby mu betoniarka przez łeb przejechała. A Messi to chociaż ma brodę, ma tatuaże, a ten debil w ogóle se tatuaże nie umie zrobić, bo się boi, bo kurwa nie rozumie, co to tatuaż. Jeszcze kurwa tam jak zdjęcia robili, to on kurwa unikał wszystkich, jak szedł na przykład w jakimś mieście za granicą, to kurwa uciekał. No, trzeba być zjebem, żeby kurwa kibicować temu jebanemu skurwielu. No kurwa, czym on jest lepszy? Przecież Messi wygrał więcej. Wygrał Mistrzostwa Świata, a gdzie kurwa Ronaldo wygrał Mistrzostwa Świata? Mistrzostwa Świata, debilu, to znaczą to, czy piłkarz jest najlepszy. Jeżeli tak, a jedni mi kurwa mówili tak, no ale Ronaldo miał gorszy skład. Jak skład wtedy, jak były Mistrzostwa Świata albo Mistrzostwa Europy, to oni nawet też nie umieli, kurwa. Oni też nie wiem, ten debil jebany z Portugalią, swoimi kolegami, koledzy lepiej od niego grali. Ja pierdolę.